Dzień dobry, witam Państwa z naszymi wiadomościami z serwisu wielkie budowanie kropka p l, wiadomościami budowlanymi. Jak co tydzień podajemy Państwu najnowsze informacje, co dzieje się na rynku usług budowlanych, szczególnie tych prywatnych, ale także z rynku publicznego. Dzisiaj chcemy pokazać poza standardowymi wiadomościami budowlanymi trochę informacji, co na tym rynku w maju się wydarzyło, bo bardzo słabo wygląda handel budowlany, taki stricte budowlany. Słabo wygląda udział branży wykończeniowej. No i jeszcze dochodzą do nas jakieś informacje, w których minister cyfryzacji, pan Gatkowski, twierdzi, że może być taka sytuacja, że programu Mieszkanie na Start nie będzie, bądź zostanie zastąpiony innym programem. Wcześniej mieliśmy taką informację, że niby będą dwa równoległe programy. Tak naprawdę nikt nic nie wie, nie wiadomo, kiedy którykolwiek z tych programów zostanie wdrożony. Na razie wszystko zostało odsunięte jakoś na koniec roku. No wiadomo, jest to rok wyborczy, co chwilę mamy jakieś wybory, a ci, którzy planują budowanie, no muszą wiedzieć, co mają robić. Już widać, że deweloperzy przyhamowali trochę swoje inwestycje, no i czekają wszyscy na decyzję, co się dalej wydarzy. Jeżeli nie będzie programu Mieszkanie na Start, to musi być inny program, który to budownictwo wspiera, bo jeżeli nie, to znowu wyhamuje. No, same inwestycje publiczne to jest troszeczkę za mało. Bardzo dużo firm z branży nie bierze udziału w inwestycjach publicznych. Że jeżeli rynek budowlany zamknie się tylko do tego publicznego, nazwijmy to samorządowego, finansowanego z budżetu, no to tylko na tym firmy nie mogą bazować. Cały rynek prywatny w tej chwili i tak jest bardzo słaby. Jeżeli wstrzymamy programy mieszkaniowe, no to on będzie jeszcze gorszy. I same inwestycje z K P O, inwestycje samorządowe, one nie wystarczą. Naprawdę potrzebny jest jakiś szerszy, długofalowy program, który budownictwo utrzyma na pewnej fali. Powiem jeszcze więcej. Dwa lata temu mówiłem Państwu, że jeżeli budownictwo się załamie, to się załamie cała gospodarka.
I, i tak właśnie się dzieje, tak? No, jest bardzo słaby poziom inwestycji budowlanych, inwestycji, w ogóle mały poziom inwestycji. Cała gospodarka już kuleje. No zobaczymy. Ja już pomijam informacje, które do wszystkich pewnie Państwa docierają, o, że średnia klasa ma problemy z podjęciem pracy, że jakby wśród tej średniej klasy bezrobocie zaczyna rosnąć, dlatego że jest dużo różnych zwolnień w korporacjach, w większych zakładach. No w budownictwie nic takiego jeszcze nie obserwujemy, ale być może tutaj sytuacja też się zacznie zmieniać. Tym bardziej, że pokazywaliśmy Państwu w marcu takie nasze wykresy, w którym widać było, że na rynku pracy pojawiły się takie graniczne wielkości. To znaczy od dłuższego czasu utrzymywało się stałe zapotrzebowanie na robotników budowlanych, ono nie rosło i dalej nie rośnie, a jednocześnie utrzymywała się rosnąca podaż ludzi do pracy. W tej chwili nie jest tak, bo w majówkę ta podaż spadła i ona nadal jest niska, chociaż w ostatnich tygodniach ponownie zaczęła rosnąć. No zobaczymy, do, do, do jakiego poziomu dojdzie w czerwcu i czy w czerwcu wzrośnie też koniunktura, no bo ta majowa, jak Państwo za chwilę zobaczycie, no jakaś rewelacyjna nie jest. W końcu mamy szczyt sezonu budowlanego za chwilę. No zobaczymy. Zapraszam Państwa na wiadomości i później pokażemy, co się dzieje w handlu budowlanym i też powiemy trochę o, o dwóch branżach, w których też zaszły bardzo negatywne zmiany. Trwa kolejny majowy weekend, ale rynek jakoś nadrabia z niestabilności majowe. Druga połowa maja to duży wzrost nowych inwestycji, głównie murarskich, zbrojarskich, brukarskich, ogrodniczych i stolarskich budowlanych, bo to te branże wyróżniają się w maju swoim wzrostem inwestycji i liczbą zawieranych kontraktów. Jednocześnie ujawniają się braki inwestycji wykończeniowych, budowy domów prywatnych, ogrodzeniowych czy ostatnio posadzkarskich. Tu widać wyraźnie, że rynek prywatny nadal jest bardzo słaby, a nawet więcej, nie widać na nim żadnego odbicia. Poprawę koniunktury sprawiają inwestycje deweloperskie i samorządowe, a te ostatnie rozwijają się coraz szybciej. Jest to oczywiście ratunek dla branży, ale rodzi liczne problemy, głównie dużą zależnością firm budowlanych od y, podmiotów gospodarczych, dużych podmiotów gospodarczych i takie ryzyko pewnej zmowy cenowej. Prawdą jest jednak, że firmy ostatnio podnoszą znacząco ceny usług. Można powiedzieć, że są takie potrzeby wykonawcze, że konieczne są ustępstwa na rzecz podwykonawców. Tym bardziej, że pomimo spadających potrzeb kadrowych w firmach, podaż ludzi do pracy jest nadal drastycznie niska. To jest kluczowy problem, który w najbliższej przyszłości będzie decydował o dalszym rozwoju nie tylko inwestycji budowlanych. Głosy, jakoby grozi nam znów powrót bezrobocia, przynajmniej w branży budowlanej, no nie sprawdza się w ogóle, ponieważ budownictwo jest w Polsce sterowane i trudno już tu znaleźć elementy wolnego rynku, to oczywiście wszystko może się wydarzyć. Można kilkoma decyzjami zamknąć całkowicie tę branżę i można ją cudownie uzdrowić, podobnie jak to było z bezpiecznym kredytem dwa procent. W tym miesiącu, pomimo znaczących przeciwności losu, czyli dwa długie weekendy majowe, rynek jakoś broni się z powodzeniem. Widać jednak, że zaczyna brakować zleceń na bliską przyszłość. Tak było na początku maja, gdzie liczba kontraktów nowych umów drastycznie spadła. Oby teraz ta destrukcja nie była już aż tak duża. A dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć o niekorzystnych zjawiskach w budownictwie, jakie zaszły w maju. Popatrzmy sobie, jak wygląda handel budowlany w dużych sieciach budowlanych w Polsce. No jest to dość drastyczny spadek, tym bardziej, że to nie są zamówienia budowlane. Jak popatrzymy na wykres, w jakich działach klienci kupują, kupowali w sieciach budowlanych w maju, no to dwadzieścia osiem procent stanowią ogrody. Więc gdyby to odliczyć, no to prawdopodobnie ta sprzedaż jest jeszcze mniejsza. No niestety my zdajemy sobie sprawę, że pierwszy majowy weekend wyciął praktycznie dwa dni handlowe. Następnie teraz czwartek, znowuż dzień handlowy, właściwie na pewno trzy dni w ogóle wypadły z tego handlu w maju. Już pomijamy oczywiście to, że, że w niedzielę nie handlujemy w ogóle.
No i takie są wyniki. To, że czasami przed tym majowym weekendem ta sprzedaż była troszeczkę większa, to nie znaczy, że, że potem dało się to, dało się tym nadrobić te właśnie wolne dni handlowe. Takiego maja naprawdę dawno tak słabego nie było. No, miejmy nadzieję, że w czerwcu ta sytuacja się zmieni, bo to, co się dzieje w tym handlu, już przekłada się na y, usługi wykończeniowe, to za chwilę Państwu pokażę. Natomiast y, na pewno początek czerwca będzie słaby dla, dla usług właśnie budowlanych, bo skoro mało kupowaliśmy materiałów budowlanych, no to niestety taki będzie rezultat. Jeszcze raz popatrzmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o poszczególne działy. W miarę dobrze trzymają się tutaj farby i lakiery, czyli tylko takie małe remonty, od tak zwane odświeżenia. Bardzo słabo sprzedają się płytki i wykładziny. Meble, artykuły drewniane również bardzo słabo. Zresztą no nie ma się co dziwić, drewno się zrobiło strasznie drogie. Jeśli chodzi o narzędzia, siedemnaście procent jest to dosyć dobry udział, ale on też pokazuje, że bardzo dużo osób robi prywatnie sobie indywidualne, niewielkie remonciki. Nie wpływa to raczej na wzrost zapotrzebowania na usługi budowlane. No i popatrzmy, jak w tej chwili wyglądają zamówienia na wykończenia wnętrz. osiemnastoprocentowy udział nie jest jakimś tutaj szczytem marzeń. W takich okresach maj, czerwiec, czyli wiosennych, udział branży wykończeniowej z reguły przekraczał dwadzieścia procent. W tej chwili nawet nie może przekroczyć osiemnastu procent. Podejrzewamy, że teraz po tym drugim długim weekendzie majowym będzie to jeszcze mniej. Duży udział ma branża murarska, zbrojarska. No, jeśli chodzi o inwestycje kubaturowe, one na razie jeszcze, jeszcze rosną, jeszcze ich przybywa. No ale zobaczymy, co dalej będzie, bo jakieś plany dla budownictwa gdzieś się po drodze już rozmywają. Jeszcze spójrzmy na niski udział budowy domów prywatnych, około dwuprocentowy, jeśli chodzi o całe budownictwo, gdzie nawet w ubiegłym roku w maju było to około trzech procent, więc to jest, to jest spadek niemal o, o połowę, tak? Więc no nie wygląda to dobrze. Pomimo tego, że branża jakoś się broni. No, w, w tej chwili widać, że ta koniunktura wzrosła w drugiej połowie maja i przynajmniej będzie ona na poziomie kwietnia, więc jakiegoś spadku, spadku tej koniunktury nie ma. No ale nie jest to też wzrost, który, którego oczekiwaliśmy na wiosnę. Miejmy nadzieję, że tak będzie w czerwcu, bo jeśli tego wzrostu nie będzie, to ja słabo widzę rynek w drugiej połowie roku, jeżeli nie będzie programów budowlanych, a takie, takie głosy już się pojawiają. No i jeszcze popatrzmy na dostępność firm budowlanych. Ona wzrasta i w maju wzrosła, to znaczy, że firmy no, nie mają zleceń takich wyprzedzających, skoro coraz więcej trafia na rynek takich, które poszukują zamówień. No zobaczymy, czy to w czerwcu będzie utrzymywać się tak, tak wysoki poziom, czy, czy w końcu on troszeczkę spadnie. No maj jest wyjątkowy w tym roku, z dwoma długimi weekendami i to przypadającymi niemal w środku tygodnia, zwłaszcza ten pierwszy. Właściwie cały tydzień dla gospodarki to taki tydzień właściwie stracony. Jak Państwo widzieli, jest kilka takich niepokojących zjawisk. No oczywiście, że one są wyjątkowe w maju ze względu na te dwa długie weekendy, ale mimo wszystko nie widać, żeby to budownictwo aż tak się tutaj rozkręcało, skoro mamy szczyt, szczyt na rynku budowlanym. Jeśli tak dalej będzie, czerwiec jakby nie zrobi tego przełomu, to będziemy mieli sytuację taką, jak mieliśmy w ubiegłym roku. Ubiegły rok również był bez jakiegoś większego wiosennego szczytu w branży, a przecież mamy w tej chwili już o co najmniej dwadzieścia procent firm budowlanych mniej na rynku lub te, które są, one mają bardzo małe zdolności wykonawcze. Tak więc ten rynek usług budowlanych też jest mniejszy po prostu, jest, jest ta podaż tych firm dużo mniejsza niż była w ostatnich dwóch latach. Więc wszyscy oczekujemy jakiejś poprawy wzrostu. No, A na razie nasza polityka gospodarcza przypomina tą sprzed ośmiu lat, czyli nie robimy żadnych większych, ryzykownych przedsięwzięć, byle po prostu powygrywać wszystkie możliwe wybory. No, myślę, że to jest droga donikąd i ta ekipa na braku decyzji gospodarczych, odważnych decyzji gospodarczych, to daleko nie ujedzie. To, to, to jest pewne. Widać już zniecierpliwienie we wszystkich gałęziach gospodarki, nie tylko w budownictwie. No, potrzebne są jakieś konkrety, potrzebna jest jakaś wizja gospodarcza. Bez tego za chwilę pogrążymy się w jakimś marazmie. No i mówię, no tu brakuje nam konkretów, konkretów gospodarczych, które by trochę pchnęły tą całą gospodarkę do przodu. Zapraszam Państwa za tydzień. Podsumujemy już wszystkie nasze działy, które obserwujemy w budownictwie. Będzie to podsumowanie maja. Zapraszam serdecznie i życzę wszystkim jeszcze udanego, długiego weekendu.